Jest 24 grudnia 2021 roku. 8 rano. Chociaż może entourage nie wskazuje na to.
Nie wskazuje na to. Bo jesteśmy w studio.
I co teraz? To już jest tak last minute, żeby cokolwiek przygotować.
Że już za późno. <laughs> Dobra, kończymy odcinek, nic nie zrobicie już.
No to słuchajcie, zmarnowałeś życie, człowieku.
Zmarnowaliście czas.
Wyłącz to wideo i weź się w garść. Nie, to mówiłem do siebie. No bo tak. A jeżeli tak będzie?
No.
Znaczy tak jest, bo mamy 24 grudnia 2021 roku pańskiego.
No.
No i co jeszcze możemy zrobić?
No.
Bo pamiętaj, że te wszystkie spotkania, te wszystkie jutrzejsze wizyty, urodziny, jak nie pójdę przygotowany z duchem i ciałem, to będzie afera.
Mm.
No wiesz jak jest.
<laughs>
No bo jak to przeżyć wszystko, słuchaj, te spotkania, te kolejne, prawda, pytania. Zosiu, kiedy męża znajdziesz?
Krępujące. A kiedy babcia będzie miała wnuczki?
<laughs> No, nie wiem, Rysiu, no kiedy te pieniądze zaczniesz zarabiać, nie? Wiesz, ludzie lubią tak, wiesz, raz jak cię...
Kiedy weźmiesz się w garść wreszcie? <laughs>
<laughs> I nie będziesz boomerem. No bo pamiętajcie, że to życie lubi zataczać koło i co roku są takie trudne momenty w święta. To znaczy, ja miałem dużo takich momentów, zwłaszcza jak się coś nie układa, wiesz, tak jakbyś chciał w życiu.
Mhm.
No wiesz, rodzina to tam nie widzi cię na co dzień, nie wie przez co przechodzisz, nie zna, wiesz, przeważnie twojej historii za bardzo i tam te pytania takie, to są takie pytania, które można odebrać jako pytania szpile, nie?
Mhm. Mhm.
Właśnie. Kiedy tam, nie wiem, za mąż wyjdziesz, kiedy żonę znajdziesz, kiedy roboty poszukasz, wiesz, ustatkujesz się, kiedy w końcu zdecydujesz, kim ty w życiu chcesz być, nie? Rozumiesz?
Jak tam sprawy sercowe?
Super.
Świetnie, dzięki.
Thanks, Uncle D.
Nadal bez faceta?
You career girls can't put it off forever, you know.
Nie można tego tak odkładać, zegar bije.
I to są trudne rzeczy, bo to może cię wybić bardzo, znaczy mnie wybija na przykład takie coś z tego ducha świąt, nie?
Mhm.
Z tego ducha przeżywania czegoś, bo to mi mówi, że w sumie nic, no, pokazuje mi jakby to, czego nie mam, a nie to, co mam.
Mhm. Mhm.
I to, co mówiliśmy w poprzednim odcinku o tej wdzięczności, pryska, wiesz, jak bańka mydlana, nie?
Mhm.
No więc Co my tak naprawdę powinniśmy jeszcze, że tak powiem, albo inaczej, co my możemy w ogóle, żeby jeszcze te last minute święta, że tak powiem, przeżyć?
Mm. Odpowiadając na to, znaczy ja nie jestem specjalistą od komunikacji i rozmów i nie jestem też mediatorem, jak się dogadywać z rodziną, ale taki miałem obraz, jak mówiłeś o tych szpileczkach, że moja babcia miała taką poduszeczkę, którą były powbijane te szpileczki.
No. No. No.
I jak ktoś ci chce wbić szpileczkę, to wystawiasz taką poduszeczkę.
No.
<laughs> Żeby nie wbił w ciebie, tylko żeby w tą poduszeczkę wbił, czyli jednocześnie zobacz, no o co mi chodzi, że starasz się jakoś nie dać się tym dotknąć, zranić, a z drugiej strony dajesz poduszeczkę, a nie rzucasz drugą szpileczkę, nie?
Dobre pytanie. Dobra strategia. No. No.
Że nie odbijasz tego takiego, że nie jest wojna, tylko spoko, no i zmieniasz temat, albo no,
Bo wiesz, szpila w szpilę i może iskra pójść. Nie? No.
Pamiętasz Bridget? A może nie.
Maybe. She used to run around your lawn with no clothes on, remember?
Biegała po waszym trawniku na golasa. Nie, tego nie pamiętam.
Albo rodzinę, <laughs> jak już nie ma wyjścia.
delikatnie właśnie. <laughs> Nie no, to się rodziny i się nie, i czegoś tam się nie wybiera.
No nie, no nie, żartuję. Nie, nie wybiera, no niestety.
I czego jeszcze? No czegoś tam jeszcze.
Rodziny i obsługi w Żabce.
Różnie to mówią.
No.
No więc nie dążę do konfliktów, no ale no, wiadomo, czasami jest taka sytuacja, że trzeba komuś stanowczo powiedzieć, nie no, ciociu, babciu, wujku, przesadzacie, nie?
No.
Że proszę, proszę, proszę ten, nie.
Ciociu, wujku, weźcie się od... No.
Ale nie, no żeby też spróbować właśnie wyjść z taką, no,
Znaczy zdrowe granice z jednej strony, a z drugiej strony wejść w relacje, nie?
tak, żeby nie zamknąć się w telefonie i tak dalej i wyizolować, tylko żeby spróbować w tych relacjach lepszych, gorszych, no.
No, no. No właśnie, bo to jest najgorsze w tej chwili, nie? No. A wiesz, jaki mam już odruch, nie? Że ktoś tu gada, gada, bez sensu, nie? Tak już coraz dłużej i jak już...
No.
I mam, po prostu jest tak łatwy odruch ucieczki w telefon, słuchaj, że ja już nawet czasami się nie patrzę na to, czy ktoś to zobaczy, nie?
No.
To już jest skrajność, więc ja muszę poćwiczyć trochę w święta, bo wiesz, bo tu ktoś coś gada, ale wiesz, ktoś tu coś gada, nie?
Mm. Mm. No, to jest też praktyka uważności.
Wiesz, ja tak, no wiesz, no z drugiej strony, no możesz się poświęcić i wytrzymać ten, prawda, natłok banałów, no ale z trzeciej strony jest łatwość ucieczki, nie?
Mm. Mhm.
W tej chwili w te media społecznościowe, nie?
No. No z jednej strony ten small talk jest nieodłączny, no nie da się tego jakoś całkiem uniknąć.
Nie, no bo to weszło w kulturę już, nie? Że jest jednak, no tu gadasz, bo ja też teraz z tobą gadam, ale tu tak naprawdę, wiesz, sobie tam sprawdzam Instagram za plecami, nie?
Tak, tak. Mhm. Mm.
<laughs> No, ale z drugiej strony, no wiesz, no aktualizacja Instastory stała się, wiesz, częścią kultury już, nie? Także to...
Ja jestem boomerem, bo tego nie robię, bo mi się nie chce.
Ja widziałem właśnie, że ty nie aktualizujesz.
<laughs> Nie.
No, ty masz odwrotne zadanie na święta. Aktualizować.
Niektórzy mi się pytali, czemu nie polubiłem komuś czegoś na Instagramie, skoro mam Instagrama. Ja mówię, ja niczego nie polubiam, bo mi się nie chce po prostu klikać w to wszystko i przewijam czasami tak informacyjnie, no ale nie skleja mi to.
No ale zobacz, że no ale pójdziemy do tych wszystkich.
Bo wiem, że mogłoby mnie to wciągnąć właśnie.
Ale pójdziemy do tych wszystkich, jeżeli ktoś ma jeszcze babć, dziadków, cioć, wujków, którzy, no prawda, w tym świecie, no jeszcze bardziej.
No. No. Są bardziej boomerscy niż my, czyli są analogowi.
I teraz wiesz, no przychodzi z trudem wysłuchać kogoś, wiesz, historii, zwłaszcza że niektórzy opowiadają 7 razy tą samą, no ale Co roku tą samą, nie?
Mm.
No ale no później jak ich już nie ma, zabraknie, no to się wspomina, nie?
Mm.
My mieliśmy, pamiętam taką w rodzinie taką osobę, która starszą właśnie, która po prostu przygotowane, wiesz, dowcipy, fakt, że podobne co roku, ale jakie to jest piękne, że ktoś chciał wnieść coś, prawda, w ten czas spędzony razem, nie?
No.
Że to tak teraz się nie widzi, chociaż pytanie by było takie, powiem ci szczerze, jak siedzimy długo jako rodzina, to co tu zrobić, żeby po prostu, wiesz, nie uciekać, nie? Czyli integrować się po prostu. Może jakieś gry.
Nie wiem, dla mnie to się może...
Grałeś w jakieś gry w święta?
Nie, ale wydawać się to może dziwne, ale ja odkryłem właśnie dopiero w zakonie coś takiego, o czym słyszałem właśnie od babci, że kiedyś to się robiło, że się wspólnie śpiewało.
No. Czy tylko jedzenie? <laughs> No. Scrabble? Nie. No.
No, niektórzy śpiewają w święta kolędy, nie? Ale w ogóle takie śpiewanie nie tylko kolęd wspólne, to jest zupełnie wygasła tradycja, to jest naprawdę...
No. Mm. Ale takie, czy co, że siadamy i faktycznie.
Tak, i to są takie czasami śmieszne ludowe piosenki i tak dalej.
No to jest ciekawe, no.
I tego gdzieś to zaniknęło, a to naprawdę jest wesołe i nie jest wcale takie przypałowe, jak się wydaje.
Ale rozumiem, że chcesz powiedzieć, że nie tylko oczy zielone i ale Aleksandra, ale też poza to, żeby wyjść.
Nie, nie. <laughs> Tak, właśnie, że można naprawdę wspólne śpiewanie jest czymś dobrym.
No wiesz, bo wiesz, co będzie w telewizji, nie? W święta. Wszystkie te koncerty świąteczne, wiesz, tu Maryla Rodowicz setny raz śpiewająca, znaczy nic nie mamy do Maryli, śpiewająca tam, wiesz, Lulajże, prawda, zaaranżowany na 17 skrzypiec i 4 waltornie, wiesz, no bo już teraz, no co można zmienić, żeby urozmaicić, nie?
No, to. No.
Jakby te same kolędy, nie?
No.
A o ile ciekawszym doświadczeniem może być faktycznie wspólne kolędowanie. No brzmi boomersko, ale w sumie...
Spróbować nawet, jak się będzie właśnie brzmi boomersko, ale może to być coś fajnego i w ogóle nawet jak część nie umie śpiewać, no to
Jezus malusieńki.
No jaką masz ulubioną kolędę?
śpiewać, no to w sumie nie wiem.
No to się zastanów.
Kilka mam.
No to wymień.
Z takich spokojniejszych to Gdy śliczna panna, Mizerna cicha.
No. Mhm.
Z takich bardziej
Rock'n'rollowych, no.
skocznych Triumfy Króla Niebieskiego.
A to lubię też, no faktycznie, przypomniałeś mi, no.
No. A, no jeszcze, bo w ogóle no, u nas my śpiewamy różne też pastorałki i takie jakieś inne ten, już śpiewamy.
No.
Jak byłem jeszcze w Krakowie i tam byli bracia studenci, którzy jeszcze nie są księżmi, było nas dużo, to śpiewaliśmy różne, nie? I to tam jest takie, jest jedna kolenda z podziałem na rolę i jeden jest taki, który jest świętym Józefem i wszyscy mu śpiewają o Józefie i on takim basem śpiewa czego chcecie i mu tam różne rzeczy śpiewają, czego chcemy, nie?
Mhm. Mhm. I on w tej roli.
I tam są trzej królowie, Herod i wszyscy się tam pojawiają z całej tej.
No.
I że to może być śmieszne, zabawne też, nie?
Zwłaszcza jak, prawda, parę procentów, chociaż nie polecam tam picia w święta, ale parę procentów do Wigilii nie, ale a chociaż w sumie nie wiem, jakie są tradycje już teraz.
Nie, no w Wigilię nie. Nie, ja raczej nie. W Wigilię to może nie.
Śledzia w płynie nie preferujesz.
Nie.
No to dobrze, a no to było ciekawe, czyli zachęcamy do takiej integracji świątecznej, do uważności, czyli bycia tu i teraz.
No, spróbować, nie? No, żeby były relacje, żeby nie było jakiegoś takiego betonu, nawet jak jest czasami trudno, żeby spróbować trochę wyjść.
Czasami jest beton, ale można złamać, prawda?
Można ten
Skruszyć. Skruszyć ten beton.
przeskoczyć przez płot czy coś, nie?
No, to Wałęsa.
No.
No. No dobrze, no dobrze. A to życzenia trzeba złożyć widzom świąteczne.
No właśnie.
To jakie są takie duchowe, dobre życzenia, nie takie tam, takie wiesz tam, zdrówka, zdrówka i krówka.
Myślę, że żebyście przeżyli ten czas w taki sposób, żebyście nie przegapili też gdzieś pomiędzy tym wszystkim przychodzącego Boga, bo świętujemy Jego urodziny, można powiedzieć. Świętujemy Jego przyjście, ale też Jego jakąś nieustanną taką obecność, którą często gubimy gdzieś w codzienności. I żeby dostrzec Go, że naprawdę przyszedł i że jest, i że jest też w tej takiej atmosferze i rodzinnej, jeżeli jest dobra. Ja też dlatego daję też ten tryb warunkowy, jeżeli, bo wiem, że nie wszędzie jest dobrze i to nie znaczy, że tam nie ma Boga, nie? Że On też jest jakoś i chce naprawiać na przykład te trudne sytuacje, tylko no właśnie, te sytuacje może wymagają czasu, ale też otwartych serc ludzi dwóch stron, nie? Więc no, to nie będę wchodził w te trudne rzeczy, żeby też był pokój w tych świętach, nie? Żeby go jakoś odnaleźć, pokój Boży. Jezus, Książę Pokoju przychodzi i to tak duchowo z mojej strony, a boomersko to nie wiem.
Matce życzę hajsu, dla mnie. Babce zdrowia. No i fajnie.
No, ale nie, ale my życzymy przede wszystkim
Zdrowie jest najważniejsze, wiadomo. <laughs>
<laughs> zarówno w życiu osobistym i zawodowym.
Jak i społecznym, i zawodowym.
Ale przede wszystkim życzymy właśnie czegoś głębszego, duchowych doznań i tych relacji, i sobie też tego życzymy i Dawid coś zaśpiewa na koniec.
Bo to się opłaca. Nie zmarnujcie, bo to się opłaca. No nie, nie. Znaczy ja umiem śpiewać, ale nie teraz. <laughs> Jeszcze coś nagramy.
Przed Nowym Rokiem.
Coś jeszcze nagramy.
To trzymaj ta się Barry White'a i nie kończ.
Barry White na święta też jest spoko.
O, może być. On taki seksowny głos, taki.
Tak jest.
Halo, halo. Dobrze. Cześć i czołem, kluski z rosołem i barszcz dzisiaj.
No.
Nie barszcz, tylko co tam jest?
Siema, siema. Zupa rybna jest w Poznaniu przecież.
Zupa rybna przecież. Dobrze. I te kiełki, nie kiełki, tylko kutia.
Makiełki.
<laughs> Makiełki i kutia.
Makiełki. Makocz. Dobra.
Dobra, warkocz, no.
Trzymajcie się z Bogiem.
Cześć i czołem, hej.
Wy tego nie widzicie, ale tam są lustra, bo to jest salon fryzjerski i my cały czas tutaj siebie też widzimy.
Znaczy ja nie wiem dlaczego, ale ja akurat widzę światło.
A, bo on się nie widzi, bo...
Ja widzę światło, ego mi przesłania siebie, nie mogę zobaczyć widzicie.
No. Nie, ty widzisz już światło, ja widzę tylko siebie, bo ja jestem narcyzem, ty jesteś już, wiesz, ty jesteś już wolny człowiek.
To ja już przez tunel przeszedłem. Ja w tunelu już jestem. I zaraz na pociąg wpadnę.
Lulejże mi, lulej, we wszechświecie całym. Tyś jest moim królem, mój syneczku mały. Ciebie ja otulę, ciebie ja nakarmię, nim świąteczna nocka cały świat ogarnie. Nie płacz mi.